O jak dobrze cię widzieć, o jak dobrze cię słyszeć, o jak dobrze cię widzieć, o jak dobrze cię
Siema, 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 dwudziesty czwarty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, a już piąty finał Hurricane of Hearts w Londynie.
O jak dobrze cię widzieć, o jak dobrze cię słyszeć. Od tylu lat staruszek świat zapomniał o nas, a my tu i tu i tam, na przekór kłamstw, by zdobyć świat.
Od lat zawsze twierdziłem, że Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy robi coś bardzo dobrego i chciałem to wspomóc. Będąc w Anglii po raz trzeci, trzeci raz, ro, trzeci rok z kolei wspieramy akcję Jurka Owsiaka. Lubimy pomagać, kochamy dzieci i chcemy to wspierać.
Jak piszą na tablicy, to, to naprawdę się nie liczy. Przecież wszędzie.
Mikułasa, co ma złote ręce pięknie.
Przede wszystkim dziękujemy za możliwość udziału w tak świetnej imprezie, którą jest pomoc potrzebującym, pomoc dzieciom, pomoc seniorom. Także Kuba, wielkie dzięki. Dziękujemy wszystkim gościom, którzy, którzy są tutaj dzisiaj z nami.
Dlatego dzisiaj dla nas przygotował specjalną atrakcję, która jest
Podwieczorek w Pałacu Polskim na Ealingu.
I zapraszam wszystkich Państwa, którzy chcieliby, mieliby ochotę przede wszystkim zrobić sobie zdjęcie ze mną, może przymierzyć szarfę.
We opened up the night uh, and yeah, everyone's having a good time.
Zespół Tatry tańczy już w Płocku przez ponad pięćdziesiąt lat. To jest zespół ludowy, zespół polonijny różnych pokoleń. Zachęcamy do miłej zabawy, do tańca. Bardzo jest nam miło dzisiaj tutaj być, żeby wspierać WOŚP.
Czas goni nas cały czas, czas goni nas. Inspiracji i zaczerpanie, i pomysłu rozwijanie. To jest właśnie to, to jest właśnie to, to jest właśnie to,
Muszę jeszcze dodać, że gdyby nie firma FairPay, która zdjęła nam kamień z serca, ponieważ my liczymy te pieniądze, ale żeby później to przesłać, bo to nie są tylko banknoty, to są też e, pieniążki, które są malutkie, wrzucane do puszeczki. Trzeba to wszystko zawieźć do banku, a to są kilogramy, kilogramy i oni nas, nam tym pomagają, robią to za nas. Czasami się trochę wkurzają, bo to jest bardzo dużo roboty, ale Agnieszko, bardzo Ci za to dziękujemy.
Dla mnie to jest zaszczyt. Zaszczyt tutaj reprezentować firmę, której właściwie e, mogę powiedzieć, że my dlatego też wspieramy takie inicjatywy, ponieważ zaczynaliśmy z takiego pułapu właściwie od zera i chcemy dalej nieść tą ideę, że warto pomagać. Słuchajcie, naprawdę warto, ponieważ każdy grosz, każdy grosz się liczy.
A jestem pierwszy raz w Londynie i pierwszy raz na Wielkiej Orkiestrze. A i wygląda to troszeczkę inaczej niż w Polsce i jest bardzo dużo ludzi, wszyscy się bawią, atmosfera jest wspaniała.
Wesoło, radośnie, miłośnie, no więc nie mogło zabraknąć kogo na naszym koncercie, jak nocnego kochanka! Dobra chłopaki, chłopaki, piękny koncert, piękny koncert, jak wam się podobało?
Nie no, w ogóle mega żart. Wczoraj graliśmy w Luton, dzisiaj w Londynie. Dwie imprezy naprawdę super.
Cały świat złożyłem ci u stóp i nie miałem w głowie innych dróg. Odstawiłem wódę na jeden dzień, bo tak pragnąłem cię.
Okazało się, że ludzie znają nasze numery, a ci, którzy nie znali, to poznali.
Poznali! Powiedz mi, co cię skłania, że chcesz pomagać w takim, w takim, w takim fajnym evencie?
E, co nas skłania? Po pierwsze, mamy to samo serce, które bije w nas, to samo serce, które może pomóc innym sercom. I to główne, główny powód, dla, dlaczego wam pomagamy, pomagamy e, całej Orkiestrze Świątecznej Pomocy.
Dobry wieczór, Londyn, witamy was bardzo pięknie! Jesteście tam!
No akcja jest super, jesteśmy Polakami, musimy trzymać się razem. My nie tylko sprzedajemy polską żywność w Anglii, ale również naszą tradycję, nasze przyzwyczajenia. Pokazujemy to, co lubimy i to, co mamy najlepsze.
Nie damy się, Zwariować, nie pozwolimy na nich manipulować, muszą pozwolić nam dojść do słowa.
Nastawiamy się na wspieranie polskich inicjatyw i chcemy uczestniczyć w kolejnych projektach, przynajmniej tak dobrze zorganizowanych jak ten.
Ale firma FairPay nie pomaga nam tylko przez sponsoring, pomaga jeszcze w inny sposób. Możemy przelewać pieniążki z całego świata na, na rzecz WOŚP, na taką wirtualną puszkę, którą później przekażemy właśnie Jurkowi Owsikowi i jego orkiestrze. I te wszystkie pieniążki zostaną zużyte, użyte na zakup sprzętu, ale nie tylko dla dzieci, też dla osób starszych.
Naprawdę uda się zaufać bajce, która łagodzi sen. Raz, dwa, trzy, nie chcę umierać.
My jako Hurricane of Hearts gramy po raz piąty, a od trzech lat niesamowity człowiek, którym jest Łukasz Sołoducha, drukuje wszystkie nasze ulotki, nalepki, badże, nie badże, banery, roll-upy, piękne ścianki, na których możemy robić wywiady. Łukaszu, dlaczego nam pomagasz?
Bo jedno jest rozwiązanie bardzo proste. Uwielbiam pomagać.
Noc, a nocą nie śpię, wychodzę, choć nie chcę spojrzeć na chemiczny świat, pachnący szarością, z papieru miłością, gdzie ty i ja i jeszcze ktoś, nie wiem kto, chciałby tak przez kilka lat zbyt zakładnie.
Cieszę się, że mogę w tym wszystkim uczestniczyć, pomagać. Siema! Wielkie siema!
Siema!
Teraz wasza kolej!
Nic nie słyszę! Jeszcze mocniej.